Dana jest nierówność 8 minus 1 minus 2x przez 2 większe lub równe 3x. Największą liczbą całkowitą, która spełnia tą nierówność, jest. No i tutaj najprościej wziąć i pomnożyć to obustronnie razy mianownik. 2, 3x. Skoro to jest nasz mianownik, no to mnożymy obustronnie razy 2, więc robię 8 razy 2 odjąć, zapiszę jako 2 pierwsze, będzie łatwiej, przez 2 większe lub równe, no i 3x razy 2. 8 razy 2 to jest 16 minus, tutaj nam się dwójki skrócą i ważne, otwieram nawias, bo cały ten licznik muszę wpisać w nawiasie. 1 minus 2x większe lub równe, no i tutaj będzie 6x. Teraz zmieniam znaki. 16 i będzie minus 1 plus 2x, bo minus przed nawiasem powoduje nam zmianę znaków w środku. I teraz 16 odjąć 1 to jest 15 i plus 2x przerzucę na prawą stronę, czyli mamy 6x minus 2x. 15 jest większe lub równe 4x. Obustronnie dzielę to na 4 i wychodzi nam tutaj 3 i 3 czwarte jest większe lub równe x. Narysujmy to sobie na osi, żeby na pewno było widać, o co chodzi. Mamy zamknięte 3 i 3 czwarte i skoro to jest większe lub równe x-owi, to x musi być mniejsze lub równe. Więc największą liczbą całkowitą, która spełnia tą nierówność, jest po prostu 3 i to jest odpowiedź C.